We mnie też.
Kurde. Przydupasek jeden, dwa, trzy mnie rozwalił. O, ósemka. Czopki z mefedronem mnie rozwaliły. <laughs> O Jezus.
Upadamy coraz niżej. Jak nie przydupasek, to czopki. To się wszystko...
Czopki z mefedronem. Nie polecam.
To się chyba wszystko... Wszystko się jakoś łączy, mi się wydaje.
Tak? <laughs> Myślisz, że to z tego samego klanu?
Tak, czopki, przydupasek, no...
Koście dużo na to wskazuje. <laughs> Żeby zostać zniszczonym przez czopki z mefedronem, to trzeba mieć niezłą jazdę. <laughs>
Jak mu się humor poprawił po czopkach z mefedronem? <laughs>
Jezus.